Wielki finał programu „Rolnik szuka żony jedenaście coraz bliżej. Już wiemy, jakich wyborów dokonali rolnicy. Wiemy też, kogo nie wybrali. W gronie odrzuconych znalazła się niestety Magdalena, którą śmiało można nazwać najpiękniejszą uczestniczką tej edycji Rolnika. Zobaczcie, jak prywatnie prezentuje się prześliczna Polka z Chicago. Kim jest Magdalena? Magdalena wzięła udział w jedenastej edycji programu „Rolnik szuka żony”, gdzie starała się o względy rolnika Marcina. Ma trzydzieści jeden lat i pochodzi z Krakowa, jednak od lat mieszka w Chicago w Stanach Zjednoczonych, gdzie wyjechała za swoją ówczesną miłością. Niestety, ta historia zakończyła się rozwodem, a Magdalena od pięciu lat jest singielką. W opisie Magdaleny czytamy, za miłość pognała ją za ocean, miłość może przywołać ją z powrotem. W Marcinie urzekł ją jego spokój, to że wygląda na osobę wrażliwa, ale jednocześnie wiedzącą, czego chce w życiu i będącą blisko ze swoją rodziną, a to jest dokładnie ten typ mężczyzny, z którym chciałaby związać swoje życie i założyć rodzinę. Uwielbia podróże, chodzenie po górach i jabłka, a jej specjalnością jest apple pie, czyli amerykański odpowiednik naszej szarlotki. Relacja Magdaleny i Marcina. Niestety, dzisiaj wiemy, że Marcin, chociaż wahał się do samego końca, nie wybrał Magdaleny, lecz Annę. Dziewczyny bardzo się polubiły i kibicują sobie wzajemnie. Magdalena wróciła za ocean i sądząc po ostatnich zdjęciach, nie może narzekać. Ciepły wypoczynek na Kubie? Robi się. Zresztą zdjęcie, które wrzuciła była kandydatka rolnika, zapewne rozgrzało wielu. Nie dziwimy się, bo Magdalenę śmiało można nazwać najpiękniejszą uczestniczką jedenaście edycji „Rolnik szuka żony”. Zgrabna, delikatna, po prostu chodzący ideał. Zobaczcie sami.